Dziś zagłębimy się w temat, który intryguje wielu wierzących. Tatuaże w świetle Biblii. Co dokładnie Pismo Święte ma do powiedzenia na temat tej formy wyrazu artystycznego? Dołącz do nas w tej podróży odkryć, gdzie będziemy badać nauki biblijne, rozważać różne perspektywy i dyskutować, jak nasza wiara może kształtować nasze wybory dotyczące tatuaży. Przygotuj się na stymulującą i wzbogacającą rozmowę, podczas której będziemy razem zgłębiać ten temat. Nie przegap żadnego szczegółu tej znaczącej dyskusji. Na przestrzeni historii tatuaże były przedmiotem wielu debat i opinii w społeczeństwie, szczególnie w społeczności chrześcijańskiej. Od ich skojarzenia z praktykami pogańskimi po ich akceptację jako osobistego wyrazu artystycznego, tatuaże były tematem zainteresowania i kontrowersji w kontekście wiary. Ale oprócz dyskusji o legalności tatuaży, przyjrzymy się głębszym implikacjom tej praktyki. Jakie jest znaczenie tatuaży w naszej relacji z Bogiem i innymi ludźmi? Jak tatuaże mogą być wyrazem naszej wiary i tożsamości jako naśladowców Chrystusa? Dawniej tatuaże były postrzegane jako symbole przynależności do gangów lub doświadczeń w więzieniu. Dziś widzimy tatuaże u matek z przedmieść, gotyckich nastolatków, gwiazd popu, a nawet liderów religijnych. Według Wall Street Journal prawie połowa milenialsów twierdzi, że ma przynajmniej jeden tatuaż. Wcześniej zarówno Kościół, jak i dominująca kultura stanowczo odrzucały tatuaże. Jednak dzisiaj prawie powszechne jest widzieć pastora na wschodnim wybrzeżu z ramieniem pokrytym tuszem. To, co kiedyś było postrzegane jako symbol buntu, teraz staje się fascynującym tematem rozmów. Ale co Biblia mówi na temat tatuaży? Stary Testament oferuje wskazówki w tej sprawie. Mojżesz w pierwszych pięciu księgach Biblii ustala około sześćset trzynaście praw, które obejmują system ofiar i obowiązki kapłańskie, aż po styl życia i rządy ludu żydowskiego. W Księdze Kapłańskiej dziewiętnaście dwadzieścia osiem Bóg zakazuje tatuaży jako formy kultu zmarłych, mówiąc: nie róbcie sobie nacięć na ciele dla zmarłych i nie róbcie sobie tatuaży. Jednakże wcześniej w tym samym rozdziale zakazane jest też przycinanie brody, K P U dziewiętnaście dwadzieścia siedem. Ponadto inne żydowskie prawa zabraniają jedzenia mięsa wieprzowego oraz noszenia ubrań z mieszanych materiałów, K P U jedenaście siedem dziewiętnaście, przepisy, których chrześcijanie współcześnie zazwyczaj nie stosują. Jest wiele praw, które nadal byłyby korzystne dzisiaj i niewątpliwie wszyscy chrześcijanie powinni przestrzegać dziesięciu przykazań. Jednakże istnieją inne przykazania, jak na przykład nie gotuj cielęcia w mleku matki jego, W J dwadzieścia trzy dziewiętnaście, które były specyficzne dla okoliczności starożytnego Izraela. Jak więc decydujemy, które prawa stosować w naszym życiu?
Co to jest hermeneutyka? Jako zaangażowani chrześcijanie pragniemy być wierni w interpretacji Biblii. Proces ten nazywany jest hermeneutyką. Hermeneutyka to sztuka i nauka interpretacji oraz stosowania Biblii w naszym życiu dzisiaj. Doktor Ken Gore, profesor studiów biblijnych na Uniwersytecie Baptystycznym w Dallas, D B U, dobrze to wyjaśnia. Biblia została napisana dla nas, ale nie bezpośrednio do nas. To pojęcie jest badane w książce Jak czytać całą Biblię, która jest cennym dziełem. Autorzy biblijni byli inspirowani, aby pisać przesłania, które przetrwają wieki, ale nie pisali bezpośrednio do nas. Dlatego tak istotne jest zrozumienie kontekstu Słowa Bożego przed jego zastosowaniem w naszym współczesnym życiu. Na przykład Filipian cztery trzynaście nie powinno być rozumiane jako gwarancja, że możemy dokonać wszystkiego, co tylko sobie postawimy. Bóg posiada moc dokonywania cudów i mógłby pozwolić mi wygrać z LeBronem Jamesem w koszykówce. Lecz nie o to głównie chodzi w tym wersecie. Gdybym z nim zagrał, przegrałbym. Co to oznacza? Czy Bóg nie daje mi siły, aby dokonywać wszystkiego, czego pragnę? Kelly Edmiston proponuje użyteczne wprowadzenie do hermeneutyki, przykładając Filipian cztery trzynaście. W Księdze Kapłańskiej lud Boży został wyzwolony z ucisku w Egipcie. Kiedy Mojżesz prowadził Izrael, Bóg dał im prawa, aby budować tożsamość opartą na ich relacji z Nim. Niektóre z tych praw oddzielały Izraelitów od pogańskich praktyk. Dzisiaj chrześcijanie, z wyjątkiem mesjanistów, nie przestrzegają diety koszer, nie unikają mieszania tkanin i zazwyczaj nie golą sobie boków. Dlaczego więc przestrzegamy niektóre prawa Starego Testamentu, a inne nie? Istnieje duży spór na temat stosowania pewnych praw po Nowym Przymierzu. Czasem Nowy Testament dopuszcza konkretne zmiany, jak gdy Marek zapisuje: to oczyszcza wszelkie pokarmy, Marek siedem dziewiętnaście. Inne razy Biblia uwolniła nas od starych żydowskich praw i systemu ofiar. Jezus jednak nadal potępia cudzołóstwo, idąc nawet dalej, mówiąc, że pożądanie jest tak samo grzeszne jak cudzołóstwo. Mateusz pięć dwadzieścia siedem dwadzieścia dziewięć. Zakaz tatuaży w kontekście biblijnym skłania nas do refleksji nad powodami tej boskiej instrukcji. Aby zrozumieć znaczenie tego zakazu, istotne jest uwzględnienie historycznego i kulturowego kontekstu, w którym został on wydany. W tamtych czasach izraelskie społeczeństwo było głęboko osadzone w praktykach religijnych i kulturowych, które Bóg uważał za obrzydliwe. Wiele z tych praktyk obejmowało modyfikację ciała, taką jak tatuaże, w rytuałach oddawania czci bogom pogańskim i żałoby po zmarłych. Bóg w swojej mądrości dał te konkretne instrukcje, aby chronić swoje lud od otaczających praktyk pogańskich, Zakaz tatuaży był częścią szerszego wezwania do świętości i oddzielenia ludu Izraela od otaczającego świata. To prowadzi nas do pytania, czy te troski i konteksty kulturowe mają takie samo znaczenie dla nas dzisiaj. Reflektując nad tym zakazem we współczesnym kontekście, powinniśmy rozważyć, czy tatuaże nadal są związane z praktykami religijnymi lub kulturowymi, które przeczą biblijnym zasadom. Ponadto powinniśmy rozważyć, czy motywacja do tatuażu odzwierciedla odpowiedni szacunek dla naszego ciała, które jest świątynią Ducha Świętego zgodnie z nauczaniem Pism Świętych. Ostatecznie ta refleksja zachęca nas do rozróżnienia, czy tatuaże w naszym obecnym społeczeństwie wciąż są odstępstwem od wartości i świętości, które Bóg wzywa nas zachować jako swoich wyznawców. Słowo tatuaż nie jest jednoznaczne w języku hebrajskim. Niektóre przekłady Biblii używają tatuaż do tłumaczenia hebrajskiego terminu, który w rzeczywistości jest bardziej wieloznaczny. Hebrajskie słowo kaka może również oznaczać nacięcie lub znak. Niektórzy uczniowie interpretują to słowo jako znak, co w dosłownym znaczeniu zakazałoby nawet tymczasowych tatuaży dla dzieci na jarmarkach lub pisania notatek na dłoni. Istnieje duża debata na temat stosowania pewnych praw po Nowym Przymierzu, jednak większość hebrajskich uczonych zgadza się, że kaka odnosi się do aktu przekłuwania skóry w celu wprowadzenia tuszu, tworząc trwałe znaki. W tamtych czasach tatuaże były bardziej skłonne do wywoływania infekcji i innych zagrożeń zdrowotnych, ale to prawdopodobnie nie jest główny powód, dla którego Stary Testament zabrania tatuaży. Dlaczego Izraelici nie mogli się tatuować? Jak wspomniano wcześniej, wiele z tych praw miało na celu oddzielenie Izraelitów od otaczających ich pogańskich kultur i pomóc im oduczyć się egipskich zwyczajów. Przez wiele lat komentatorzy wierzyli, że zakaz tatuaży był związany z należnym szacunkiem dla Bożego stworzenia. Jak wskazali dziewiętnastowieczni luterańscy uczeni Karl Friedrich Keil i Franz Delitzsch, Frederick Gardiner napisał w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku, że ten fragment zakazuje profanowania ludzkiej godności w jej formie. Wielu konserwatywnych komentatorów twierdziło, że prawo przeciwko tatuażom jest związane z naruszeniem naszych ciał jako dobrej kreacji Boga. Chociaż to stanowisko jest zrozumiałe, teraz rozumiemy, że to prawo prawdopodobnie zostało dane, aby chronić Izraelitów przed zaangażowaniem się w kult pogański i pomóc im wyzwolić się z niewoli. Historycznie wydaje się, że istniały dwie główne praktyki związane z tatuażami w tamtym czasie.
Niektóre tatuaże były związane z niewolnictwem. Ostatnie badania wskazują, że tatuaże były używane do oznaczania niewolników w Egipcie. Ponieważ Bóg wyzwolił Izraelitów z niewoli, nigdy nie powinni uważać się za niewolników Egiptu. Ponadto żydowscy rabini później powiązali tatuaże z idolatrią i pogaństwem. James Smith wspiera ideę, że tatuaże były związane z praktykami pogańskiego kultu, podczas gdy Robert Jameson i inni uważają, że tatuaże były powiązane z oddawaniem czci bożkom i były oznaką odstępstwa. W tej interpretacji wydaje się, że Księga Kapłańska nie zakazuje wszystkich rodzajów tatuaży w kontekście współczesnym, ponieważ w naszej kulturze tatuaże nie mają takiego samego związku z bałwochwalstwem czy niewolnictwem. Dlatego dobra interpretacja hermeneutyczna pokazuje, że zasada leżąca u podstaw tego przykazania nie jest naruszana przez współczesne tatuaże. Jednak zanim zdecydujemy, czy tatuaż jest biblijny, czy nie, istnieją inne kwestie, które powinniśmy wziąć pod uwagę. Czy istnieją inne wersety biblijne przeciwko tatuażom? Niektórzy chrześcijanie wierzą, że znamię bestii, wspomniane w Apokalipsie trzynaście, szesnaście do osiemnaście, jest pewnego rodzaju tatuażem. Jednak w następnym rozdziale Apokalipsie czternaście jeden jest powiedziane, że sto czterdzieści cztery tysiące odkupionych z ziemi mają imię Ojca napisane na czole. Zatem dosłowna interpretacja mogłaby nas skłonić do wniosku, że sprawiedliwi również będą mieć tatuaże, w tym na twarzy. Istnieje wiele sposobów interpretacji Apokalipsy i chociaż możliwe jest, że pewnego dnia porządek światowy zażąda, aby ludzie wytatuowali sobie numer sześć, wydaje się mało prawdopodobne, aby to było znaczenie, które Jan chciał przekazać. Nawet jeśli tak by było, moglibyśmy wytatuować sobie cokolwiek innego niż sześć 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 i byłoby to w porządku. W każdym razie nie polecałbym tatuaży z numerem sześć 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 z wielu powodów. W pierwszym Koryntian sześć, dziewiętnaście, dwadzieścia Paweł czyni piękną uwagę, mówiąc, że nasze ciała są świątyniami. Czy nie wiecie, że wasze ciało jest świątynią Ducha Świętego, który jest w was i którego macie od Boga? Nie jesteście właścicielami samych siebie, zostaliście kupieni za cenę. Dlatego oddajcie chwałę Bogu w waszym ciele. W tym kontekście fragment odnosi się do niemoralności seksualnej. Jednak powinniśmy rozważyć, jak ta zasada odnosi się do wielu obszarów naszego życia. Paweł podkreśla znaczenie naszych ciał. Dlatego uważam, że ta zasada odnosi się również do tatuaży. Właściwe zastosowanie byłoby: powinniśmy chwalić Boga tatuażami, które zdecydujemy się umieścić na naszym ciele. Chociaż nie jestem pewien, czy Paweł odnosił się do wyglądu zewnętrznego, kiedy pisał te słowa. Gdyby tak było, świątynie są często ozdabiane dywanami i wyszukanymi malowidłami, więc fragment nie wydaje się zabraniać tatuaży. W Izajaszu czterdzieści dziewięć szesnaście Bóg mówi: wyryłem cię na obu dłoniach.
Jest to metaforyczne, ale wciąż pokazuje otwartość na ideę tatuaży. Tatuaże jako znaki kulturowe są omawiane w interesującym artykule Trevina Waxa w jego książce The Gospel Coalition, a Coalizão do Evangelio, gdzie pyta, czy tatuaże są gorsze niż cudzołóstwo? Ten artykuł rozważa doświadczenia misjonarzy w Tanzanii, którzy byli zaskoczeni odkryciem, że ich chrześcijańscy studenci zgadzali się, że byłoby gorzej, gdyby pastor miał tatuaże, niż gdyby popełnił cudzołóstwo. Dlaczego? Ponieważ w ich kulturze tatuaże są związane z czarami i złymi duchami, pokazując, że te duchy mają wpływ na osobę. Powinniśmy bardzo poważnie traktować opinie innych chrześcijan. Adorujemy tego samego Boga, co ci zdrowi bracia i siostry. Mają rację, mówiąc, że kulturowa praktyka tatuażu w tym regionie znacznie ograniczyłaby ich świadectwo i niepotrzebnie zawstydziła Kościół. To nie znaczy, że moralność jest względna względem kultur, ale że jako chrześcijanie jesteśmy powołani do dbania o nasze świadectwo. Różne konteksty kulturowe czasami wymagają różnych zastosowań tekstów biblijnych i różnych sposobów życia tymi samymi wiecznymi prawdami. Chrześcijanie mogą zachować kulturowe i etniczne znaki, które nie są grzeszne. Ewangelia, dobra nowina, jest dla Żydów i pogan. Ta inkluzja jest punktem teologicznym ogromnego znaczenia dla Pawła. List do Kościoła w Galacji został napisany w dużej mierze, aby zwrócić się do chrześcijan żydowskich, którzy dodali prawo żydowskie i znaki etniczne jako część ich konwersji na chrześcijaństwo. Paweł mówi, że to jest kategorycznie fałszywe. O nierozumni Galaci, kto was urzekł? Przed wami, którzy macie oczy, został jasno przedstawiony Jezus Chrystus ukrzyżowany. Chcę tylko dowiedzieć się od was jednej rzeczy. Czy otrzymaliście ducha dzięki uczynkom wymaganym przez prawo, czy dzięki wierze, z którą przyjęliście przesłanie? Galatów trzy, jeden, dwa. Dalej w tym samym rozdziale pisze: nie ma już Żyda ani Greka, nie ma niewolnika ani wolnego, nie ma mężczyzny ani kobiety, bo wszyscy jesteście jednym w Chrystusie Jezusie. Galatów trzy, dwadzieścia osiem. Mówi również w pierwszym Koryntian osiem, dziewięć, że wiele z tych kwestii spornych, jak to, czy możemy jeść mięso ofiarowane pogańskim bogom, nie powinno nas dzielić. Tatuaż powinien być przynajmniej jednym z tych tematów. Oczywiście wiele tematów jest uważanych za otwarcie grzeszne w Biblii, niezależnie od kultury i od tego, czy zaszkodziłoby to naszemu świadectwu. Wydaje się, że robienie tatuażu nie jest jedną z tych kwestii. Czy mogę się tatuować, jeśli jestem chrześcijaninem? Jeśli jako wierzący decydujesz się na tatuaż, z pewnością istnieją pewne zasady przewodnie dotyczące tego, co Biblia mówi na temat tatuaży.
Nawet dobrze wykonany tatuaż powinien oddawać chwałę Bogu. Nasze ciała są świątyniami, więc działaj z najwyższą dyskrecją i mądrością. Biorąc pod uwagę, że tatuaże są trwałe, ponad dziesięć procent ludzi żałuje, że je zrobiło. Bądź ostrożny, decydując się, gdzie zrobić swój tatuaż. Tatuaże wciąż niosą ryzyko dla zdrowia. Zasada nierobienia tatuaży wydaje się wynikać z ich powiązania z niewolnictwem, bałwochwalstwem i pogaństwem. W obecnym kontekście powinniśmy upewnić się, że treść naszych tatuaży nie ma związków z tymi tematami. Jeśli tatuaż jest dla nas wyrazem bałwochwalstwa, jest to odbicie grzechu. Jeśli tatuaż odnosi się do czegoś, z czego Bóg nas wyzwolił, nie powinniśmy go robić. Galatów pięć jeden. Jeśli szkodzi twojemu świadectwu lub powoduje podziały, również powinieneś go unikać. Szczególnie jeśli żyjesz w kulturze, która wiąże każdy tatuaż z pogaństwem. pierwszy Koryntian osiem trzynaście. Ostatecznie nie powinniśmy robić tatuaży związanych z pogaństwem ani niczego, co stoi w sprzeczności z naukami Chrystusa. Mądrość, Duch Święty i wspólnota powinny dawać nam zrozumienie odcieni każdej sytuacji. Co Biblia mówi o robieniu tatuaży? M zamyśle niektórzy chrześcijanie mogą argumentować, że prawo kapłańskie przeciwko tatuażom ma na celu zapobieganie naruszeniu naszych naturalnych ciał przez Boga. Ta pozycja stawia przed nami wyzwania i nie w pełni wyjaśnia kontekst. Badania biblijne wskazują, że zakaz Starego Testamentu dotyczący tatuaży prawdopodobnie był związany z pogaństwem i praktyką niewolnictwa, co nadal powinno prowadzić tych, którzy rozważają tatuaże, do wyboru odpowiedniego typu. Jednakże biorąc pod uwagę, że na Zachodzie tatuaże nie są już kojarzone z tymi grzechami, chrześcijanie powinni mieć wolność do wykonania przemyślanych tatuaży, które uwielbiają Boga. Są to wyrażenia artystyczne i znaki kulturowe, które mogą być odkupione i docenione przez chrześcijan pod Nowym Przymierzem. Jak Paweł wspomina o kwestiach kulturowych, które mogą rodzić podziały, powinniśmy nie tylko korzystać z tego prawa, ale także znieść wszystko, aby nie stawiać przeszkód Ewangelii Chrystusa. Pierwszy Koryntian dziewięć dwanaście. Podsumowując tę refleksję na temat tatuaży z perspektywy biblijnej, pojawia się fundamentalna prawda. Wiara chrześcijańska nie jest statyczna, ale dynamiczna i dostosowująca się w ciągu historii. Interpretacje Pism Świętych ewoluują i dostosowują się do zmieniającego się społeczeństwa i kultury. Dlatego nasze rozumienie tatuaży i innych współczesnych zagadnień powinno być kierowane głębokim rozeznaniem i staranną refleksją, zakorzenionymi w wiecznych zasadach miłości, sprawiedliwości i łaski Bożej. Jedną z kluczowych refleksji tego studium jest potrzeba roztropnego i wrażliwego rozróżniania we wszystkich naszych decyzjach, także tych dotyczących osobistych wyrazów, jak tatuaże.
Szukając przewodnictwa Ducha Świętego poprzez modlitwę, refleksję i konsultacje w naszej wspólnocie wiary, możemy podejmować decyzje, które nie tylko wyrażają nasze zobowiązanie wobec Chrystusa, ale także czczą Boga we wszystkim, co czynimy. Oprócz różnic zdań w kwestiach takich jak tatuaże, jesteśmy wezwani do miłości wzajemnej i zachowania jedności w Chrystusie. Niech nasze zgłębianie tego tematu inspiruje nas do pielęgnowania wspólnoty wiary, która jest otwarta i pełna współczucia, gdzie każda jednostka jest ceniona i szanowana jako ukochany syn lub córka Boża, niezależnie od ich osobistych wyborów czy zewnętrznego wyglądu. Zapraszam Cię do wspólnej modlitwy ze mną. Ojcze Niebieski, zbieramy się dziś przed Twoją obecnością z sercami pełnymi wdzięczności i pokory. Dziękujemy Ci za Twoją bezwarunkową miłość, która nas otacza każdego dnia, za Twoją łaskę, która nas podtrzymuje w trudnych chwilach i za Twoje światło, które oświeca naszą drogę w ciemnościach. Prosimy, abyś nas prowadził i umacniał, gdy zanurzamy się w Twojej obecności podczas tej modlitwy. Panie, wylej Twego Ducha Świętego na nas, gdy się złączamy w modlitwie. Niech Twój Duch napełni nas pokojem i pociechą i niech prowadzi nas w zrozumieniu Twojej woli dla naszych życi. Pozwól nam doświadczyć Twojej potężnej obecności, gdy przedstawiamy przed Tobą nasze prośby i troski, ufając Twojej mądrości i doskonałej miłości w odpowiedzi na Twoją wolę. Ojcze Niebieski, znasz pragnienia naszych serc i potrzeby naszych bliźnich. Prosimy, abyś był naszym schronieniem i mocą w czasach próby i abyś napełnił nas nadzieją i wiarą w obliczu wyzwań, które przed nami stoją. Niech nasze słowa i myśli będą miłe w Twoich oczach, a nasze życie odzwierciedla Twoją miłość i łaskę we wszystkim, co czynimy.